Cześć, dzień dobry. Kochani, w dzisiejszym filmiku chciałabym poruszyć z Wami temat dotyczący nowych tablic rejestracyjnych, które mają być w Polsce. Pewnie wiele z Was miało okazję w ostatnim czasie usłyszeć o tym w wiadomościach. No i tutaj spieszę Wam oczywiście z informacją, że tak, faktycznie, oczywiście mają wprowadzić te tablice. Z uwagi na to, że jak to mówią, w rządach nie ma pomysłów na nowe wyróżniki. Kochani, u niektórych z Was wiele sprawiło zdziwienia, jakie mają być nowe tablice rejestracyjne. Oczywiście zarzucę zaraz Wam nowe zdjęcia, jak to może wyglądać. Ale kochani, co tu dużo mówić, Poznań MO, Warszawa AE czy Kraków JR. Więc troszeczkę nam się to zmienia. A Wy możecie sobie zobaczyć tutaj w zdjęciach, jak to będzie wyglądało. Chyba tak naprawdę najlepszym i najbardziej śmiesznym wyróżnikiem jest Gdańsk, czyli XD. No tutaj myślę, że fantazja już ich mocno poruszyła. Kochani, chciałabym, żebyście w komentarzach napisali, co Wy tak naprawdę sądzicie o tych wyróżnikach. Buziaki.